Cześć! Witam Was serdecznie w nowym odcinku na tym kanale i dzisiaj będę otwierać prezenty od Was. Nie wiem czemu akurat prezenty od Was i nic innego, po prostu no już mam 30 prezentów, nazbierałam, znaczy nie nazbierałam, tylko po prostu dostałam od Was, właśnie, źle to sformułowałam. I ja wolę mieć tak trochę po trochu te prezenty, tych prezentów, a nie tak, nie wiem, zbierać z pół miesiąca, znaczy nie, co ja gadam, 6 miesięcy, pół roku i żeby ten odcinek trwał godzinę, bo to będzie wtedy takie nudne jakby. I dlatego wolę tak trochę właśnie mniej prezentów nazbierać, znaczy dostać od Was i otworzyć po prostu prezenty, a nie żeby to tak długo trwało, bo to Was może nudzić. Więc już bez przedłużania zaczynajmy. Okej, więc to jest pierwszy prezent od Misiaczek Michaele, jakoś tak chyba. Przepraszam, jeżeli twój nick źle przeczytałam. Dziękuję ci za bardzo ładną, jak się nazywa? Jezus, torebeczkę z mojej listy życzeń, chyba, nie pamiętam. Robię to po prostu od samego początku jakby, bo tamto to jest koniec. Czy jakoś tak? Po prostu ci, którzy pierwsi wysłali prezent. Dziękuję też, tutaj pozdrawiam ciebie, bo wysłałeś dwa prezenty. Pierwsze to spódniczka z mojej listy życzeń. <clears throat> I mam chrypę i jeżeli coś złego mówię, to też przepraszam. To jest bluzeczka, też z mojej listy życzeń. Wybrałam sobie takie dwie, bo wygląda jak taka sukieneczka. No, jak tutaj widzicie. Aha, no i pozdrawiam Przecinka 10. Przecinka? Przecinka, tak. Kitty Bella Ty 88 bardzo dużo prezentów mi wysłała. Naprawdę dużo. I dziękuję ci też. I pozdrawiam i no. I może, jeżeli nie zapomnę, zalinkuję wam jej kanał w opisie moim. Oczywiście jak zapomnę, to przepraszam. Bo no, nagrywam to... Czekaj, który dzisiaj jest? Poniedziałek. Albo nie, albo niedziela, nie wiem. Poniedziałek albo niedziela. Ja tam się za bardzo nie znam na tych całych czasach. Nie, niedziela, bo dzisiaj nie byłam w szkole. No. Więc dziękuję Kitty Bella ty 88, bo to, co ja wiem, że te buty to w mojej liście życzeń były. I naprawdę ci bardzo dziękuję, bo tyle... O, te włoski były w mojej liście życzeń. Liście życzeń, właśnie. I no, <clears throat> bardzo ci dziękuję za tyle prezentów. I to też było w mojej liście życzeń chyba. Nie pamiętam. <clears throat> No więc... A w ogóle <clears throat> chyba w następny odcinek będzie jakiś battle, bo dużo łapek w górę i widzę, że wam się w ogóle spodobał taki odcinek z tymi battles, czy jakoś tak. <sighs> A co to? O, cool wampirze, fajne. Dziękuję. Więc jeżeli nie zapomnę, zresztą, no, jeszcze to tobie napiszę tutaj na prywatnym, na MSP, na poczcie. I przepraszam was niektórych też, jeżeli to zapomnę, bo jak nie zapomnę, to na pewno zalinkuję, a jak nie zalinkuję w opisie, to w komentarzach pod tym filmem zalinkuję. Więc... Ale dużo prezentów mi dałaś, jeju. Dziękuję. <clears throat> Ale fajna spódniczka. Nie no, więc rozumiem was, jeżeli możecie ten odcinek tutaj przewinąć, bo może waszym zdaniem jest to trochę za bardzo nudny. No rozumiem, otwieranie prezentów to nie jest nic takiego ciekawego, ale dla mnie zawsze jest coś ciekawe. <clears throat> Przepraszam, musiałam przerwać, bo musiałam wysmarkać nosek. I ostatni prezent od Kitty Bella Yty 88. Dziękuję też za włoski Ariany Grande. Po prostu włoski Ari, właśnie. Teraz dziękuję Poppy Omygy, no, Poppy Omygy 890 albo 890, jak kto woli. Dziękuję Ci za siateczkę do pokoju chyba, jeżeli się nie myję. I pozdrawiam też Laska Omygy, czekaj, jak? Laska Omygy 12345 za bluzeczkę z mojej listy życzeń. Teraz Kitty Bella Yty 88. Też dziękuję za taki, jak to się nazywa? Taki kapelusik jakby? Kapelusik. Ale to wygląda, tutaj mam taką maskę, znaczy taką opaskę na oczy i do tego okulary. Teraz pozdrawiam Wika, więc strzałka, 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 hashtag Wika, hashtag strzałka, strzałka. I jeszcze raz dziękuję Wika, no po prostu Wika, za ładną bluzeczkę. W ogóle fajny ten look wygląda, takie włochate, pomarańczowe włosy na nogach. Dziękuję Korean Girl za chyba bluzkę z mojej listy życzeń. Nie wiem, ale no i tak dziękuję. I dziękuję też za taką ładną bluzeczkę. Pasuje teraz do pogody u mnie. Dziękuję, czekaj, nie przeczytam niku. O, to takie coś na szyję. To miałam w liście życzeń.
Kropinia. Czekajcie, Tak, Kropinia. Dziękuję tobie za... Czekaj, co to było? Aha, no opaskę na szyję. I ostatnia strona. <clears throat> Dziękuję Niley Love. One kosztowały 900 Star Coins. Aha. Znam je, to są chyba jakieś takie buty z VIP-a. I za level teraz chyba już. Dziękuję Via 358 za spodenki z mojej listy życzeń. Nie no, sobie tylko prezenty z mojej listy życzeń. Znaczy prawie. Ale mi to tam nie przeszkadza, czy są jakieś ładne czy brzydkie. Po prostu no gest się liczy, że w ogóle dostaję prezenty. Ale tak naprawdę to nie potrzebuję od was prezentów i naprawdę wam bardzo dziękuję. Teraz Nya. Nya. U mnie to było się czytało Nya. Nie. Nia, Nia, czegoś tak. Ojej, dziękuję ci serdecznie za co ja gadam? <clears throat> Za budki sorbetowe. Teraz znowu Kitty Bella i ty 88. Omygy. Dostałam czapkę drip. Jeju! Dziękuję tobie! Nie no, nie wierzę. To prawdziwe? Ojeny. Ale się cieszę, dziękuję. Zaraz ci też dam coś z listy życzeń. Nie no, dziękuję, naprawdę. Pozdrawiam cię. Mua. Mnie okradziono właśnie z tej... Nie, znaczy nie pamiętam, czy okradziono, czy komuś dałam, ale dać to na pewno nie dałam. No chyba, że pożyczyłam, ktoś mi nie oddał. Ale jeżeli już komuś to powiedziałam, to no, nie mam już moich tripów, bo straciłam. Teraz dziękuję też <clears throat> Neko Kawaii. Dziękuję za sukieneczkę. No właśnie, sukienka chyba też była w mojej liście życzeń. Neko Kawaii serduszko. Czy tak to mogę przeczytać? I Kitty Bella ty 88. O Jezu! Teraz spodenki drip! Nie no, ja oszaleję! Ale z ciebie dziewczyna, nie no, dziękuję. Zresztą teraz nawet dam ci prezent z listy życzeń, ale nie tylko za to, że mi dałeś drip, bo nie tylko za to daję rzeczy z listy życzeń. Nagrywam może, hej, ty nagrywasz? <clears throat> Okej, ma coś w liście życzeń. Niestety nie mogę kupić ci spodenek drip, bo jak widzicie nie mam tyle Star Coins, ale kupię ci tą tutaj sukienkę. I kupię ci jeszcze te włoski, bo mi się podobają. I może jeszcze te skarpeteczki, podkolanówki czy jakoś tak. I chyba na tym już kończymy odcinek. I dziękuję wam tutaj... Oj, dobra, wyszłam z tego. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za tyle prezentów. I naprawdę nie musicie mi przysyłać prezentów, ja was nawet za to nie proszę. I ja naprawdę nie potrzebuję, po prostu na to możecie napisać, nie wiem, hej ty, albo po prostu hej na odcinku. To was i tak pozdrowię. Więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i to wszystko. Bye!